Witam serdecznie na kanale Wojtek Gry. Przed Wami kolejny odcinek serii Hidden Depths. Ostatnio dotarliśmy do szóstego już nasionka. No i teraz będziemy próbować wyeksplorować tutaj te nieodkryte obszary i zobaczymy, czy tam jakieś są zabytki pochowane. No i tak też jak mówię, to prawą stronę sobie wyeksplorujemy mapy, tu są dwa, potem tą resztę góry i dopiero potem pójdziemy na tą stronę. Tutaj chyba nic nigdzie nie było, tak pamiętam, sprawdzaliśmy. Wszystko się zieleni. Na razie wypłyńmy z tego obszaru. Tutaj wszędzie była ta zielone korzenie, które przesłaniały przejazd. Dobra, to już chyba będzie pełne morze. No i dobra. I teraz gdzie my lecimy? Możemy to tutaj w prawo obtegować i przepłynąć tu środkiem. Może tutaj coś będzie ciekawego. Nic nie pokazuje wprawdzie. No ale eksplorujemy planszę trochę. Teraz może tutaj zobaczmy. Czy nic. Bo tutaj takie wszystko jest nieodkryte. Pewnie jakieś osiągnięcie za całą planszę odkrytą też jest do zdobycia. To już mamy zdobyte. To wszystko jest zdobyte. Tutaj nic. Dobra. Tam już widzicie też się zieleni wszystko. Ups. Czemu to tak wystrzeliło w górę? Tutaj nic nie ma. Czy my w ogóle tędy przepłyniemy? Powinniśmy przepłynąć. Tu wszystko zielone już. Dzięki ostatnio zdobytemu nasionkowi. Nasionku znaczy się.
Tutaj coś jest. Pewnie ta zatopiona tutaj budowla. Czy to było to, co oni wyciągają? Nie, to to, co oni wyciągają. Ostatnio był globus. Co tym razem mamy? Taki mechanizm. Dobra. Tego nie mieliśmy oznaczonego, także coś nowego znaleźliśmy. Ok. Tu mamy kolejny relikt. I tu mamy jedno wielkie nasionko. Ok, to to. A jeszcze jedno tutaj powinno gdzieś być. Dobra, płyniemy do tego drugiego reliktu, co tutaj obok był. Dziennik, możemy go od razu też zdobyć. Wieża. Dobra, tak robimy. Zdobywamy ten dziennik, zdobywamy te relikt i popłyniemy tą wieżę odkryć widokową. Mało w dalszym ciągu ulepszeń widzę. Dobra. Delfiny latają. Co tym razem? Hełm płetwonurka. Dobra, teraz to. Wieża i zobaczymy, co nam tam jeszcze się uda zdobyć w tym odcinku. Może coś tutaj jeszcze się odnajdzie na wodzie pływające. Mało, mało tych ulepszeń łodzi. W porównaniu do tego, ile ich tak naprawdę jest. Ile ich jest? 26, a my tylko 9 zdobyliśmy. Dobra, tutaj wygląda, że od tej strony się podpływa. Dobra. Aha, trzeba otworzyć most.
Takucha.
Dobra. No i znowu on robi eksplorację. Już do tego nas to przyzwyczaiło. A tutaj będzie powrót.
Jak wejdziemy tam na górę, to sobie tym razem rozejrzymy się lunetą. Tutaj jest do przeskoczenia. To pewnie jakaś będzie drabinka. Albo i nie. Dobra, znowu. Tutaj mamy większą drabinkę. <clears throat> No i jesteśmy na górze. Jeszcze kawałek. Fajnie jest to poznaczane tymi czerwonymi, tą czerwoną farbą. Nie idzie się zgubić. No i dobra.
Nama Pepo.
No i teraz się rozejrzyjmy. Wszystkie pobliskie obiekty zostały odnalezione. Ciekawe, czy coś tutaj jeszcze gdzieś w tej wodzie jest? Nie bardzo. Dobra. Ciekawe, czy on może spaść z tego. Dobra, jesteśmy już na dole. Siadamy z powrotem i płyniemy. Teraz punkt widokowy.
How we go?
Gdzie ten punkt widokowy był? Tam, tak? Tak, dobra. Czemu nie chcę skręcać łódź? Albo złe klawisze naciskam, dobra. Dobra, rozejrzymy się z tego punktu widokowego. W takim razie.
Klasyk. Burza się zaczęła. Jeszcze nie mieliśmy burzy. Ciekawe, czy to są skutki naszych działań. Czy po prostu w tym obszarze aktywuje się burza. Odnaleziono piąty punkt widokowy. Coś się na mapie też ujawniło? 7 obiektów naniesionych na mapę. Aha, czyli to wszystko związane z tym nasionkiem tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ok. Jedno ulepszenie mamy. My jeszcze się rozejrzymy po swojemu. Wątpię, żeby coś się miało odblokować. Jak już i tak się odblokowało tak dużo. Dobra. Wracamy. No to może byśmy się zajęli tym ulepszeniem. Jak już się odkryło 10. ulepszenie. My się tak ustawimy pod eksplorację tego nasionka może. A tu już jedno nasionko miało gdzieś być, co nie odkryło się? Aha, dobra, odkryło się to nasionko. To jest to, czy już mamy z tej strony dwa nasionka, które zostały do odnalezienia odkryte. Lecimy tutaj ten róg i ustawimy się pod te nasionko do eksploracji w przyszłym odcinku. Okej, teraz pytanie, jak dostać się do tego ulepszenia. Okej, po tamtej stronie budynku. Słyszę, lecz nie widzę. Gdzie jest to ulepszenie? Tutaj. Dobra, jeszcze nie chcemy do tego nasionka wpływać, więc uciekamy stąd. Aczkolwiek, że jakoś tędy się przepłynie tam. <clears throat> Spróbujmy.
Tutaj gdzieś taka pojedyncza lokacja z książką jest, <clears throat> z pamiętnikiem. Tutaj, dobra. Czy tutaj już jest pod nasionko? Nie, to jest właśnie ta pojedynczy pamiętnik. Tędy będziemy wracać, więc tędy idziemy. Niezbyt sprzyjające warunki pogodowe. Dobrze mogliśmy... Nie, nie mogliśmy chyba tędy przeskoczyć, czy mogliśmy? Nie. Dobra. Okay, czyli trzeba najpierw stworzyć most, tak jak miałem zamiar iść tam na dół. Dobra. Nie wygląda na skomplikowaną lokację. Aczkolwiek jeszcze kawałek mamy. No trochę łażenia jest. Ale już widzimy stolik z pamiętnikiem. No tutaj cała prawie historia się otworzyła. Dobra. Wszystkie pobliskie obiekty zostały odkryte. No i mamy to. Dobra. Teraz gdzie możemy płynąć?
Tutaj taki jest pusty środek. Na pewno będzie to jakiś punkt widokowy. Wypłyńmy tam na razie. Tutaj się da. W prawo będziemy płynąć, dobra. Jest ulepszenie. I płyniemy najpierw po ulepszenie. I tutaj się nic ciekawego nie kryje. O, mamy jeszcze coś. Jeszcze jedną lokację z pamiętnikiem. Dobra. Będziemy tą część eksplorować teraz. Jeszcze przy okazji relikt doszedł. Wszystkie trzy rzeczy zbierzemy. Coś do tego drugiego nasionka już mamy, czyli mamy już siódme i ósme nasionko odkryte. Ale to już jutro sobie zrobimy to nasionko siódme. Wszystko to są artefakty z zatopionych statków. To było do nawigacji przyrząd. Dobra, teraz te ulepszenie.
Have to find. Not
Może jeszcze zobaczmy tak, co tutaj nam się... Jeszcze jedno ulepszenie się odkryło. No bo tych, tak jak mówiłem, ulepszeń jest sporo, a coś mało ich znajdowaliśmy do tej pory. Tu jest zatopiona łódka.
Aki.
Tego zwierzęcia jeszcze nie mieliśmy. No super, udało się odkryć manty. Dobra, teraz wypadałoby zrobić tą lokację poboczną. I potem się przeniesiemy. Aha, tutaj coś jeszcze jest. Okej. A to już w stronę, jak będziemy płynąć. Dobra, najpierw zróbmy to, po kolei.
Dzisiaj więcej bratem będziemy grać. Zawsze to siostra wywala czarną robotę. No tutaj trochę wydaje się to większe niż ta poprzednia. Okej. Coś trzeba przynieść, co będzie odpowiednio ciężkie, żeby utrzymało się. Tu nic nie ma takiego. Tutaj trzeba najpierw opuścić ten most. Ale wyłącznik jest po drugiej stronie, też ciekawe. I to pewnie będzie tam jest kula na stojaku, nie wiem, czy widzieliście za ścianą. Zróbmy porządek z tym. I tutaj mamy na stojaczku kulę. Duże te komary. Dobra. Tutaj ustawimy kulę. Posłuży jako balast do otworzenia mostu i będziemy kontynuować naszą wycieczkę. Czyżby to był ten ostatni pamiętnik z tej linii? Tak. Nie, to jest inna linia. Okej, szkoda. Wszystkie pobliskie obiekty zostały odnalezione. No i dobra, i teraz co? Zrobimy pierwsze to i zobaczymy ten róg i ustawimy się pod to nasionko. Niech tak będzie. Punkt widokowy. No a tak jak będziemy płynąć już w stronę tego nasionka, to ten punkt sobie dodamy. Czyli dzisiaj robimy prepa pod nasionko numer 7 i w kolejnym odcinku zrobimy nasionko numer 7. Może i 8, jak się uda, dwa nasionka naraz. Też to trudno, zależy jak skomplikowane będą plansze.
Utkany wrak. Dobra, piąty zabytek. Tutaj jakoś tak pusto mamy. Tu jest to nasionko. Dobra. Tak, tu jest to nasionko. Dobra, to idziemy, to poodkrywamy. Zbierzmy najpierw ulepszenie. To sobie leży. Coraz dłużej możemy na dopalaczu płynąć. Czy tutaj jest jeszcze coś tam dalej? Wartego uwagi? Nie. Dobra. Okej, musimy urwać most najpierw. No i dobra. Raz, dwa i kolejna pamiątka, kolejny notatnik znaleziony będzie. Okej, trochę wspinaczki. Tutaj wygląda na następną wspinaczkę. Już się rozpogadza, deszcz przychodzi, dobrze. Chyba jednak tutaj muszę wyjść. No i mamy tam.
Udało się odkryć jakiś cały rządek. Pewnie będzie historyjka. Wydarł nasienie z miejsca spoczynku i stworzył pokaz starożytnych skarbów. Jego postępne słowa sprawiły, że zobaczyliśmy wartość tam, gdzie jej nie było. Okej. Wszystkie pobliskie obiekty odnalezione. I wracamy na łódkę. Dobra, i teraz gdzie chcieliśmy? Ustawić się pod te nasionko już. Dobra. Rzucę okiem, czy tutaj nic się nie pokazuje. Nie, dobra. To idziemy ustawić się. Nie jest powiedziane, że jakieś tutaj jeszcze elementów statku gdzieś nie spotkamy. Czy jest gdzieś jakiś drogowskaz? Tutaj mamy. I on mówi, żeby tam płynąć. Okej. Aha, tutaj jest brama. Tutaj widać, coś trzeba przeciągnąć już. Od razu to zróbmy. Okej. No i mamy most. Wychodzimy. No i tutaj zaczniemy sobie w kolejnym odcinku. Zrobimy sobie kolejne nasionko. Centrum Paites. No taka duża wieża, czyli będzie w miarę okej pewnie wspinaczka. Dobra, dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli się podobało, zostawcie. O, jeszcze jakieś znajdźka od razu. Zostawcie lajki i komentarze. Jeżeli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie kanał. Kolejny odcinek już jutro. Pozdrawiam.